Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Ja jestem pikax B M X, a dzisiaj robię reklamę serwera yy, siedemset dziesięć I G, to jego serwer. Tak szybko się pośpieszyć trzeba. E, e, e. Join. No, login in, login. I się ładuje, ładuje. Za, za miesiąc po trzydziestym, po pierwszy, no po trzydziestym będzie wystartowane. Tu jest Igi, tu jestem ja, witam. Yy, I przedstawiam wam szybko serwer. To jest gale, gale, Galeria Leszno. Je, tu jest tylko trzy sklepy. Tutaj Empik, um, tutaj jest K F C, tu McDonald's. Tutaj stał domek, ale taki ti, Tiki czy Timi, ha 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 dwanaście, rozwalił go po prostu. Zn, znak, tutaj jest yy, ten, yy, jak to się nazywa, wiecie, wiecie o co mi chodzi pewnie. Mi chodzi o takiego, no ten creeper to jest, yy, jak to się nazywa, no, posąg, to jest znak yy, godności serwera. Tu jest spawn. Regulamin. Yy, nie przeklinaj, nie proś admina o operatora, nie obrażaj innych graczy, admin ma zawsze rację, nie rozwalaj domków innym graczom. Yy, ogłoszenia. Yy, za deda, czyli jak wy dedniecie, yy, macie bana na dwa dni. Yy, jak za, jak nagracie, yy, jak nagracie ten serwer i będzie miał pięćdziesiąt wyświetleń w tydzień, nie banujemy przez miesiąc. HedAdmini to Kokmal i Maciek zero zero dwa zero dwa. Yy, właściciel to siedemset dziesięć I G. Yy, S V P to jeszcze nikt nie kupił i nie wygrał. I V I P a nikt nie wygrał. Tak, to wszystko. Tam jest, tam jest Igor, ma chyba Z W. Tutaj jest jakby co ten domek, tu jest galeria, tam jest taki wiatrak duży, tak wiecie o co mi chodzi. Tam dzień.
Dam dzień. Tutaj jest tak, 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 tak. Tutaj ładnie, tu jest dla rybaka. Łowi się ryby. Tam jest y, spawn świnek. A tutaj boisko. To to wszystko. Dziękuję za oglądalność. Dzisiaj jeszcze wam pokażę tego mojego skina. Tak od boku, od boku, no. No i dziękuję za oglądalność. Myślę, że wam się film spodobał. I P macie w opisie. I jest wszystko dobrze. Dobra. I P w opisie. Zalajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Na pewno tego nie pożałujcie. Nie pożałujcie. Komentujcie, subskrybujcie, a subów nie żałujcie. Dobra, i na razie.